Potrzebne będą dwa jajka, jedna i trzy czwarte szklanki mleka, jedna czwarta szklanki oleju, jedna łyżka syropu klonowego, pół łyżeczki mielonego cynamonu, jedna czwarta łyżeczki sody oczyszczonej, półtorej szklanki mąki pełnoziarnistej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli. Włącz i rozgrzej gofrownicę. W misce umieść wszystkie składniki, poza mąką, proszkiem i solą. Zmiksuj zawartość naczynia. Dodaj mąkę, proszek i sól i ponownie zmiksuj. Na gofrownicę posmarowaną tłuszczem wlewaj ciasto i piecz na złoty kolor.